Ćwiczymy odejmowanie ułamków o jednakowych mianownikach. Tutaj nie możemy od jedynki odjąć czwórki, dlatego musimy postąpić inaczej. Z dwóch całości bierzemy jedną i zamieniamy ją na ułamek. Jedną całość zamieniamy na ułamek 5 piątych i dodajemy do ułamka 1 piąta. I teraz zamiast 2 i 1 piąta mamy już 1 i 6 piątych. Po takiej zamianie możemy już wrócić do przykładu i zapisać 1 i 6 piątych odjąć 4 piąte, a to staje się już łatwe. Teraz to należy tylko odjąć liczniki, a mianownik zostawić bez zmian. Wiem, teraz to już jest bardzo proste. Nawet ja już wszystko wiem. Końcowy wynik to 1 i 2 piąte, ależ to proste. To teraz musicie to tylko przećwiczyć. Życzę miłych chwil z odejmowaniem ułamków.